Po dwudziestu pięciu latach Warner Bros. Znów wskrzesił pomysł zestawienia sławnego koszykarza i szalonych melodii. Tak oto w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku otrzymaliśmy drugą część kosmicznego meczu z podtytułem Nowa Era. Tym razem w głównej roli LeBron James. Cześć, Rafale, witam cię bardzo serdecznie.
Cześć, cześć. Właśnie porozmawiamy sobie dzisiaj i ta nasza dyskusja, nie wiem, czy nie będzie miała charakteru trochę nostalgicznego, bo ja, jeżeli chodzi o kosmiczny mecz, to no, oglądałem to bardzo, bardzo, bardzo dużo razy, kiedy byłem dzieciakiem i mam dużą dozę nostalgii do tego pierwszego filmu, natomiast nie przypominałem go sobie przed nagraniem. Wydaje mi się, że trochę ze względu na to, że też nie chciałem sobie psuć tej nostalgii, bo no, Kosmiczny Mecz nie był niczym wybitnym i nie był to film, który mm, nie był też jakby dobrze oceniany. On ma dużą fanbazę i jakby du- duża nostalgia się z nim wiąże, szczególnie osób, które się wychowywały w tamtym czasie. Natomiast no, sam film był, wydaje mi się, taki dość, dość przeciętny. No i tutaj dostajemy, no właśnie, co dostajemy? Reboot, kontynuację? No teoretycznie, to, teoretycznie jest to, teoretycznie jest to kontynuacja, no bo mamy też nawiązania w, w samym, w samym tym filmie do pierwszej części.
Ciężko stwierdzić.
Natomiast no jakby setting jest inny i te postacie też trochę inaczej się zachowują niż je zapamiętaliśmy. I no ciężko, ciężko jakby umiejscowić ten film. Nie chcę powiedzieć w tym uniwersum, bo to trochę za dużo, za jakby wygórowane słowa, ale sprawia on trochę problemów, jeżeli się nad tym zastanowić. Natomiast znaczy, to nie jest jedyny problem tego filmu i to nie jest największy problem tego filmu, o czym sobie zaraz pewnie porozmawiamy. Natomiast zarysowując krótko fabułę, bo o tym warto wspomnieć, bo mamy właśnie LeBrona Jamesa, o którym już wspomniałeś, który robi nam tutaj za główną gwiazdę tego filmu, który gra tutaj no jakby samego siebie, ale też jest on surowym ojcem w stosunku do swojego syna, który lubi tworzyć gry wideo i jakby na tym opiera się cała fabuła, że nasz LeBron musi się tutaj czegoś nauczyć, jego syn się też musi czegoś nauczyć, a w tle mamy te wszystkie animki, które się tam gdzieś yy, plątają między, między nimi. Wydaje mi się, że to jest też duża wada tego filmu i już i pierwsza, o której już powiem już na tym etapie, czyli to, że no właśnie animki, one są moim zdaniem poza Bugsem yy, tłem i absolutnie to nie są postacie, tylko to są awatary, które są po prostu w tym filmie i nie mają absolutnie żadnej roli. Wydawało mi się, że może Lola będzie trochę bardziej też rozwinięta, ale też ona po prostu jest w tym filmie i też nic istotnego nie robi. Więc wydaje mi się, że okej, spoko, że LeBron James i ta relacja z synem, okej, fajnie, ale z drugiej strony no chciałbym dostać trochę Looney Tunes więcej w tym filmie i żeby robili coś istotnego.
Wiesz co, no nie no, ja się nie, ja absolutnie, ja się nie mogę zgodzić z tym, że Lola jest niepotrzebna. Lola jest potrzebna, no bo ona i napędza Bugsa i też przekonuje wszystkich, że faktycznie trzeba pomóc LeBronowi i rodzina jest najważniejsza.
Je-
Ale faktycznie cały setting tego filmu jest dość niepokojący, bo on cierpi trochę na syndrom Ready Player One, tylko że mm, tylko że no, historia jest trochę lepsza, to jest po prostu prosty film familijny, tak samo jak pierwsza część.
Nawet bardzo.
Tylko jednocześnie, bo ciekawe jest właśnie to, co powiedziałeś, że nie wiemy, czy to jest kontynuacja, czy to jest reboot, bo tak naprawdę sami bohaterowie żartują z tego, że pamiętają, że coś takiego się już kiedyś wydarzyło, tylko że to jest zupełnie inne miejsce, bo ja, ja z kolei, ty mówisz, że nie, nie powtarzałeś sobie oryginalnego kosmicznego meczu przed nagraniem, ja rozpocząłem nag- no, oglądanie, no, nie, nie dałem rady w całości obejrzeć, ale tam przecież świat Looney Tunes znajdował się w jądrze Ziemi. Tutaj mamy zupełnie inny setup, bo przecież wszystko dzieje się na serwerze zarządzanym przez postać Al G. Rhythm, e, granej przez tutaj przez Dona Cheadle'a. E, I to jest kolejna, kolejna rzecz, bo to jest rzecz, która po prostu mi, mi przez to wybu- wybucha e, głowa. No bo, bo gdyby to było sobie normalna historia, to nie miałbym z tym problemu, ale mamy tutaj ewidentnie pokazane, że to dzieje się wszystko w siedzibie Warner Bros. Za, trochę za przyzwoleniem Warner Bros., bo LeBron James odwiedza siedzibę mm, Warner Brothers w, Kalif- Brothers w, Kali- w Kalifornii, no i mamy tam aktorów grających y, jakichś biznesmenów Warnera. I mamy tam y, Stevena Yeuna, mamy Sarah Silverman grających zupełnie jakichś randomowych ludzi, mamy, nasz, mamy Dona Cheadle'a grającego algorytm, który wygląda jak Don Cheadle i nikt nie ma z tym problemu, a, a mi po prostu... A ja, ja się topię, zastanawiając się, jak to jest, że ludzie, którzy, ludzie, którzy są aktorami, grają w tych filmie, wiadomo, że są aktorami, więc grają w tym filmie, ale jednocześnie są postaciami w tym świecie. Nie daję rady moment, nie dawałem rady momentami, <laughs> ale to, ale to taka, taka moja, moja wewnętrzna walka. I, i, i tak, i mm, wydaje mi się, że...
Ale wiesz, Ale wiesz, z drugiej strony sam LeBron James gra jak gra tutaj LeBrona Jamesa, nie? Nie jest on sobą, tylko gra jakąś wersję swojej postaci, co też pokazuje...
To prawda. Mhm. Może to alternatywna rzeczywistość? Rzeczywistość.
Myślisz, że to ten Loki uwolnił <laughs> alternatywną, alternatywną linię tutaj?
Nie, ja myślę, że to, ja myślę, że to jest, to jest Warner, więc ja myślę bardziej, że Flash.
Aha, okej, <laughs> dobra.
<laughs>
Ale o tym wspomniałeś i to jest mój największy problem z tym filmem, czyli to jest film i to, to jest film, patrzcie, jacy jesteśmy zajebiści, ile mamy marek The Movie. I po prostu ilość rzeczy, które oni wpakowali w ten niespełna dwugodzinny film, ilość marek, które oni tu wpakowali, żeby to pokazać, no to poziom tego przekroczył wszelkie wartości krytyczne i po prostu już dawno się rozlał i w momencie, kiedy trafiamy w ogóle już na te serwery, no to tam jest wszystko. Chcecie Harry'ego Pottera? Mamy planetę Harry'ego Pottera. Chcecie, yy, nie wiem, cokolwiek innego, to jest tam cokolwiek innego. Jest yy, Gra o Tron, jest King Kong, jest, yy, trafiamy nawet do świata animacji D C w pewnym momencie. Yy, I jest tego tak dużo i jest to takie nagromadzenie tego wszystkiego, a jakby sama fabuła jakby nie rekompensuje ci tego. W sensie to jest tak nawalone tego wszystkiego, że no mi to no spra- sprawiło, że jest pewnego rodzaju niestrawność tego i mi to bardzo, bardzo, bardzo przeszkadzało. W nawiązaniu też do tego, o czym już y, wspominałem, że w tym wszystkim gdzieś same animki się gubią i jakby nie zostają one tak wykorzystane. I w momencie, kiedy mm, wolałbym jakby rozwój tych bohaterów, tych postaci, yy, nawet kosztem pokazania mi, nie wiem, King Konga, czy jakiegoś żartu z King Kongiem. Więc wydaje mi się, że to jest największy problem tego filmu, że tam jak najbardziej była, było miejsce na rozwój tych postaci, na poprowadzenie tej historii dużo lepiej, natomiast ilość rzeczy, które chcieli tam upchnąć butem, sprawiła, że dostaliśmy bardzo, bardzo przeciętny film, nawet jak na standardy filmów familijnych. Wydaje mi się, że no nie jest to też film, który mówi, znaczy no, oczywiście wiadomo, że mamy to przesłanie, że sobą i rób to, co chcesz, nie musisz być taki jak twój ojciec, okej, ale pod natłokiem, nie, nie wiem, czy też masz takie wrażenie, no ja po prostu pod natłokiem tego wszystkiego, co dostaliśmy w tym filmie, jakby zagubiła mi się i ta historia, i rozwój postaci, i jakby finałowa konkluzja.
Ale ja nie wiem, czy w tym filmie chodziło o rozwój postaci, bo ja um, mamy tę, ten
No chociaż, mil, mal, chociaż, chociaż malutki, chociaż no cokolwiek, żebyśmy dostali, wiesz.
mamy ten finałowy morał, że LeBron, filmowy LeBron, LeBron James rozum, zaczyna rozumieć syna, bo dostał, dostaje wciry w meczu koszykówki, który bazuje na grze, apli- na aplikacji, którą jego syn sam stworzył w wieku dwunastu lat i tak naprawdę Goon Squad to są nie kosmici zamienieni w koszykarzy, tylko są cyber, no, cyber postacie z gry przerobione, koszykarze, y, sylwetki koszykarzy przerobione na power, spower-upowane postacie z gry, które grają z, z postaciami z szalonych melodii. No nie, więc to też jest jakby inne, inne w ogóle usytuowanie tego niż w, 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 pierwszym, w pierwszym filmie.
Kolejna rzecz, która mi się nie podobała w tym filmie i z którą mam olbrzymi problem. Pierwszy kosmiczny mecz bazował na tym, że na, do Looney Tunes przylecieli kosmici i chcieli ich przejąć i oni dlatego poprosili Michaela Jordana, żeby im pomógł wygrać mecz koszykówki, żeby móc obronić swój świat. Prawda? Natomiast tutaj mamy LeBrona Jamesa, który zostaje wciągnięty przez Dona Cheadle'a i, w, i jego syn też.
Mhm.
No i żeby ocalić swojego syna, musi zagrać mecz koszykówki w, jakby na zasadach właśnie tej aplikacji stworzonej przez swojego syna. I okej, i może sobie wybrać, kto będzie w jego drużynie. I wybiera animki.
Nie, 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 no właśnie nie.
Dla, dlaczego?
No właśnie, to właśnie o tym chciałem powiedzieć, że to nie, że tutaj wchodzi do gry sam Bugs.
No, no,
Bugs, który jako jedyny został na planecie Looney Tunes, bo reszta bohaterów roz, rozlała się po całym tym serververse.
no, no tak.
E, I wcale nie, bo LeBron chce Supermana, chce King Konga, chce tam kogoś, kogoś z, ze świata gry o Tron, a Bugs go sabotażuje i sprowadza wszystkich członków swojego, swojego składu.
No właśnie, no właśnie. No okej.
No nie? I to jest, to jest coś, co...
No tak, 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 tak. Ja się zgadzam z tobą, tylko dlaczego on się temu poddaje? Dlaczego on się zgadza na to? To, to jest dla mnie...
Bo film musi się wydarzyć?
No ale nie ma to... Okej, okej, no bo scenariusz tak chce, to jest te, tego typu argument, bo scenariusz tak chce, ale no nie ma tego to sensu, pod, jeżeli patrzysz na motywację LeBrona i na stawkę, jaką ma w tym filmie, prawda? Że jeżeli przegra ten mecz, no to zostanie na zawsze uwięziony w tych serwerach i, i będzie musiał słuchać tego Dona Cheadle'a, który jest tutaj taki irytujący, że, że, nie, że jest nie do wytrzymania.
Tak. Jedna uwaga, jedna uwaga, bo on, bo on nie wie o tym, Do pewnego momentu. Jak zbiera drużynę, to wie, że aby odzyskać syna ma mm, tego, ma zebrać drużynę, wygrać mecz, ale dopiero później dowiaduje się, że Don Cheadle tak wcale nie miał zamiaru go wypuszczać, niezależnie od tego, jaki, jakim wynikiem ten mecz się skończy.
No.
Więc to jest taki, wiesz, twist.
No tak, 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 ale nam... No tak, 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 ale na, w, w momencie, kiedy zbiera drużynę, no to jeszcze myśli, że jak wygra, to się dostanie, więc nie, nawet jak już go Bugs podpuścił i zbiera te animki, to dalej nie rozumiem jakby motywacji, która stoi za tym, że on się zgadza na to, żeby, żeby te animki zostały z nich.
No tak, to tak, tu się, tu się, tu, tu absolutnie masz rację. Ja, jedna rzecz, no bo fabularnie to jest miałkie jak, jak pierwsza część, tylko że tak, jak miał, tylko że w pierwszej części było więcej product placementu, tutaj jest więcej e, franczyz Warnera powwciskanych na siłę, e, ale no to, co działa, no to dla mnie e, ten film dobrze wygląda, to znaczy to jest też tak, to jest też tak śliski temat, bo on, ten, ten pomocnik Dona Cheadle'a, Pete, wcale dobrze nie wygląda.
Jak miał. <laughs> Mhm. No, trochę jest.
Natomiast te przejścia na przykład pomiędzy animacją dwa D do animacji trzy D z powrotem, no to wszystkie projekty postaci są naprawdę ładne. I oglądając teraz...
Ale Don Cheadle w finale też nie wygląda dobrze.
No nie, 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 masz tak, tak. Goon, Goon Squad jeszcze jako tako, ale ten Don Cheadle w C G I to już nie.
Mhm.
Ale e, chciałem zauważyć, że to jest ciekawa rzecz, bo w pierwszym kosmicznym meczu mieliśmy niby postacie dwa D, ale miały dużo, dużo cienia, żeby wyglądały jak trzy D. Tutaj natomiast mamy najpierw postacie w dwa D, kiedy LeBron też jest em, animowany, a później, kiedy LeBron staje się znowu sobą, no to mamy już postacie w trzy D i te projekty wyglądają naprawdę ładnie.
Mhm. Zgadzam się, są bardzo przyjemne. Ta taka futrzasta tekstura jest, no, ro-, robi wrażenie, bardzo, bardzo ładnie wyglądają.
Tak.
Tu się zgodzę, że faktycznie strona wizualna tego filmu jest, jest całkiem okej. Czy nawet ta animacja w, w świecie animków jest okej. A propos product placementu, product placementu, to oczywiście musieli wcisnąć też logo Nike, no bo jak żeby inaczej. Ale mm, tak, tak, to jeżeli chodzi o pozytywy, to, to wydaje mi się, że tak. Czy sam fakt tego, sam, samo to boisko i te postacie... O, to może o tym jeszcze. Wyłapałeś coś, jakieś ciekawe postacie tam? Bo oprócz tych postaci z mechanicznej pomarańczy?
E, tak, widziałem Batmana i Robina sześćdziesiąt sześć, którzy stali przy samej, przy samym boisku i cały czas tańczyli.
Tak, to też widziałem.
Mm, e, było, była...
<laughs> Pennywise'a widziałem chyba przez ułamek sekundy.
Tak, Penny, Pennywise był, e, Maska był. Mm,
Był Maska też, tak. No i oczywiście ci kosmici z pierwszego Space Jamu też byli przez ułamek sekundy.
tak, tak. Mhm, tak. No, także...
No a poza tym to wszyscy, był Iron Giant, był King Kong, był oczywiście Superman, to też te postacie można było zobaczyć jeszcze w zwiastunie, także tutaj żadnej. Były smoki z gry o Tron.
Też.
Czy mamy coś odnośnie morału tego filmu? No bo tak naprawdę obie strony konfliktu, w sensie tego ludzkiego, nie chodzi o Dona Cheadle'a, czyli LeBron i jego fikcyjny syn Dom, bo to też jest ciekawostka, tak samo jak w pierwszym kosmicznym meczu, nie mamy do czynienia oprócz LeBrona z żadnym autentycznym członkiem jego rodziny. To są po prostu wszystko aktorzy.
Mhm.
Chociaż zgadza się, chociaż zgadza się liczba dzieci, bo sprawdzałem. Mm, e, Mamy, ko- ma- mamy rozwiązanie konfliktu. LeBron zrozumiał, że jego syn jest, może interesować się czymś innym niż koszykówka, a Dom stwierdził, że on interesuje się koszykówką, więc on faktycznie może z, ta- z tatą może iść, pojechać na obóz koszykarski, ale tato robi mu niespodziankę i wybie- zapisuje go na obóz E trzy, E trzy, jakiś camp, tak.
Jakiś E trzy Camp, coś tam.
Więc
To jest jeszcze, to jest jeszcze ciekawe, bo LeBron James aktorsko wcale dobrze tutaj nie wypadł i to bardzo dobrze, że wzięli tylko jego, a nie brali jeszcze na przykład członków jego rodziny, którzy no nie wiadomo jak to aktorsko by wypadło, więc no Michael Jordan chyba z tego co pamiętam też jakoś tam wybitnie nie wypadł w tym pierwszym Space Jamie, więc no mo- wy- wystarczy jeden nie aktor na planie ewidentnie, bo no o samej postaci Dona Cheadle'a co by nie mówić, no to jednak sam aktor no, jakąś tam robotę wykonał i wydaje mi się, że też mogłoby to wyjść dużo gorzej, gdyby wzięli kogoś na przykład przypadkowego.
no, no niespecjalnie, tak.
E, aczkolwiek Al G. Rhythm jest, no, jest bardzo irytującą postacią i taką, to jest ten najgorszy rodzaj vilana, który e, jest bardzo irytujący, bardzo dużo gada, e, cały czas przedstawia swój plan, jaki to nie, nie, nie ma super. E, I jeszcze tak obraca sytuację, że Dom, czyli syn, syn LeBrona w tym filmie jest jakby nastawiony przeciwko ojcu, więc to jest o, najgorszy typ vilana.
Tak, ale to jest właśnie typ vilana z filmu familijnego, z filmu dla dzieci, w którym dzieci muszą rozumieć motywację vilana i dlaczego ona jest zła.
Mm.
Ona nie może być szara, prawda? Musi być po prostu, wszystko musi być czarno-białe, no i tak też jest w tym filmie, więc ja chciałem tak w słowem podsumowania powiedzieć, że to, to jest po prostu film, po raz kolejny film opierający się o nostalgię, mimo że dwadzieścia pięć lat po pierwszym filmie, który bazuje, który chce nas wciągnąć i urzec tym, czym urzekło nas, nasz pierwszy, nas pierwszy, nasz pierwszy, nas pierwszy kosmiczny mecz, a jednocześnie mu się to zupełnie nie udaje, bo to nie jest kosmiczny mecz przede wszystkim.
No tak. Mhm. To jest serwerowy mecz, czy wirtualny, no.
To jest wirtualny mecz, tak. I stara się nas zarzucić różnymi postaciami, co do których powinniśmy coś czuć, ale w takim natłoku niekoniecznie czujemy. I to już nie mówię tylko o tych randomowych uniwersach Warnera, które są wrzucone w tło, ale też o samych naszych Looney Tunes, prawda? Bo to też jest, no, na czym mamy się skupić? Czy mamy się skupić na LeBronie i jego synu, na y, Al G Rhythmie, czy, czy na Szalonych Melodiach? No w sumie nie do końca wiem.
Tak jak wspominałem odnośnie animków, mamy Królika Bugsa i nikogo innego. No okej, można by było na siłę tą Lolę naciągnąć, bo ona ma tam tą całą, ten, ten cały motyw z Amazonkami i okej, ona tam ten, ale jakiegokolwiek innego animka jesteś w stanie tutaj wymienić, który miał jakikolwiek wpływ na tą fabułę? No już diabeł tasmański na końcu się w ogóle...
Tak, y, babcia.
No co babcia robi? No bab... okej, dobra, w, z tym... Zdobywa punkt, okej, dobra, no ale jakby...
<laughs>
Okej, no okej, ale jakby tyle, prawda? Podsumowując, u mnie, no, mi się bardzo nie podobał ten film i takie szczucie nostalgią, to jest to, o czym ty powiedziałeś, że bardzo, bardzo jakby przypadek Ready Player One, gdzie mamy nawtykane wszystkiego aż do ulania i no jest, mi to bardzo przeszkadza coś takiego i mi się to bardzo nie podobało. Fabuła i postacie nie rekompensowały mi tego, więc no dla mnie jest to film bardzo, bardzo, bardzo przeciętny, który bardzo na pewno nie zapadnie mi w pamięć, tak jak pierwszy kosmiczny mecz i mam wrażenie, że zaraz po, na, po tym naszym nagraniu zapomnę, co tam się w ogóle działo w nim. Więc generalnie wydaje mi się, że jeżeli ktoś się wybiera na film z dzieckiem do kina, jeszcze z dubbingiem, to okej, bo wiadomo, jest bardzo dużo rzeczy, bardzo dużo rzeczy się dzieje, więc jest dużo bodźców, więc dziecko na pewno będzie zainteresowane, natomiast dla takich starych dziadów jak my, których przyciągnęła tylko i wyłącznie nostalgia, to no niestety.
Tak, e, chciałem powiedzieć, że ja się tak naprawdę zastanawiałem przez dłuższą chwilę, o czym w tym materiale opowiadać, bo jest to film, który obejrzysz i powiesz, aha, no nie, obejrzałem.
No, no jest film, fajnie zrobili.
No i, i przechodzę, i przechodzę dalej, i przechodzę dalej ze swoim życiem, do, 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 przechodzę na, do, do swojego życia po tym filmie. I to chyba nie świadczy zbyt dobrze o tym filmie. Jest to film, który pewnie swoje zarobi, jest to film, który promuje z taką pewnie... Ja się założę, że ten budżet został wpisany w ogóle w marketing Warnera, więc oni nawet nie stracą za dużo na tym filmie, sobie jeszcze od podatków odpiszą, um, <laughs> a wszyscy będą, a wszyscy będą zadowoleni.
<laughs> Pewnie tak.
Więc to tyle.
Więc to tyle, dokładnie. Space Jam, nowa era do obejrzenia w kinach albo na H B O Max, jeżeli ktoś ma dostęp. Także do obejrzenia, ale to tyle. <laughs> Więc dajcie znać, czy oglądaliście, jak zapatrujecie się na pierwszy kosmiczny mecz, czy też mieliście jakąś nostalgię podchodząc do tego filmu.
<laughs> No tyle.
Czekamy na was w komentarzach. No a my widzimy się w kolejnym materiale. Do zobaczenia.
<laughs> Cześć.
Cześć.